Wyleciała tam od niego z tego Cypru, czy tam skądś. No to dopiero zobaczymy. Zobaczymy, czy...
Czarna, wiesz co, ja za bardzo o owcy Joannie nie wiem, ja tylko słyszałam, co mi ludzie pisali.
Grześ nagrał nową tą, że będzie nowa edycja Rajskiej Wyspy. Uhuhu. Co to za wyznania przez gifty? Moja droga.
Wróciła już i jest znowu z Grześkiem. Jak to?
Bo przyleciał do niego kolega, ona była pod zasięgi, a co tam do niego kolega zaprzyjechał? <laughs> Co to za wyznania za gifty, no.
Nie rozumiem. Ja już nic z tego, widzowie, nie rozumiem. W końcu jest czy nie ma?
No właśnie, ale owca chyba też na serio. Dzięki, Gosiaczek.
Nie jesteśmy razem.
Za świnkę. A widziałaś mojego nowego TikToka, że się nawróciłem?
No, widziałam. Ale to trochę obraźliwe do mnie.
Do ciebie?
No, bo ja chodzę do kościoła.
Ale to nie miało obrazić kościoła, tylko szatana. No tak. Przecież tam jest jasny przekaz. Ona siedzi u mnie? Nie, ona siedzi u siebie. I love szatan. No to ktoś tu się chyba pogniewał tego TikToka, co? Dzięki, Gosiaczek.
Natalia z Staziem się całowała za co? <laughs> Ej, ale to nie wiedziałam, żeby ona się z kimś całowała. Cześć, cześć.
Nie, Józef.
Ja ogólnie do Natalii nic nie mam. Cześć, cześć.
Nie, ja myślę, że rozumiem Miss Generation. Ja myślę, że tak. 5 sekund, 5 sekund. Nie, nie. Dobra, moi drodzy, następną się odkujemy, następną wygramy, na pewno wygramy. Dzięki, Gosiaczek. Następną musimy wygrać, bo już będziemy grać o coś. Jakiś ten? Jakiś challenge, coś?
No, na początku możemy zagrać o 3 pytanka.
No, czyli na spokojnie, na spokojnie.
No, na spokojnie. Teraz będziemy robić challenge. Ja nie wiem, czy się nie rozłączę.
Hejka, hejka, Asienka. A czemu?
No, jakiś przegłos miałam, czy coś, jakieś problemy. Dobra, pytanie pierwsze. Fuck, marry, kill. Masz Ugałka, Wikusia i Natalka.
Jaka Natalka?
Kareta.
Jak ja z nikim nie ten. Nie miałem nawet większego kontaktu. Wikusie damy na kill.
Wikusie damy na kill. Na Bugałkę damy na Mary. A Natalię damy na fuck. Mhm. Możemy tak. Czemu? Co łobuziarka będę miał?
Sobie 4 minutki, żebyś miał takiego.
Dziwi mnie, że tam ciebie nie było. Dzięki, łobuziarka.
Dobra, to masz fuck, marry, kill. Ja, Natalka i Bugałka.
Ja, Natalka i Bugałka. No powiem ci, że tak. Trochę byliśmy w tym związku. Ja gdzieś tam widziałbym potencjał na to, więc myślę, że mógłbym dać ciebie na Mary. Bugałkę wtedy dałbym na fuck i Natalię na kill. Hejka, hejka, Aldona.
Okej. A masz kopnąć w kostkę. Ja albo Klaudita. Kogo kopniesz? <laughs> Tam dziękuję. Pytanie z czatu. Jeszcze dwie różyczki.
Wow, powiem ci, że takiego ciężkiego pytania to mi jeszcze nie zadawałaś ogólnie. <laughs> Dzięki, Lona. Moi drodzy, trzy osóbki, trzy osóbki. Dwie osóbki. Kurde, no wiesz,
To mamy już. Tapujemy wszyscy na 20 tysięcy polubień.
tu mam potencjał teraz, mam aktualnie teraz potencjał o nową relację, wiesz.
Punkciki razy dwa. No nie gadaj, żebyśmy kopnął. Ostatnio prawie kostkę skręciłam, jak skręcałam dla ciebie biurko. Sebastian, dziękuję.
Dla mnie skręcałeś biurko.
No dla siebie, znaczy ogólnie zamówiłam i dla nas, ale się rozstaliśmy.
No dobra, ale nie mów, że dla mnie, skoro ty więcej przy tym biurku siedzisz niż ja.
Powiem sobie. Ja powiem wam tak.
Niemożliwe jest, to jest niemożliwe, nie?
Miałam tutaj potencjał na rycerza. I tym rycerzem jest Sebastian. Mówiłaś, że nie będę się łączyć.
Moi drodzy, ale nie mogę tak przegrywać, nie mogę tak przegrywać, nie, bo zaraz będzie mnie ciągle maglowała jakimiś pytaniami ciężkimi.
Kąpałam się oczywiście z traperem. Kąpałam się, ale niestety malowałam dzisiaj impregnatem i pobrudziłam sobie włosy.
Dzięki, Asiunka.
I mam niestety...
Dzięki, Asiunka, za koronkę.
Nie domyły się.
To teraz jesteś brunetką?
Brązowe włosy mi tutaj. Tu mam taki brązowy pasmek.
Pasemki sobie zrobiłaś tym?
Aj, Sebastian, no dziękuję.
Dzięki, Miszka. Punkciki razy dwa. Punkciki razy dwa.
Piękną rata.
Jest szansa.
A nie odpowiedziałeś, odpowiadaj. Kogo kopiesz?
No ogólnie wiesz, jakby Klaudita to oglądała, to nie chciałbym, żeby myślała, że już przekreślam naszą taką znajomość na starcie. Mimo że się, wiesz, to nawet dobrze nie rozkręciło jeszcze. Więc no tak bardzo niewygodne pytanie mi zadajesz ogólnie.
No, ale kogo byś kopnął?
No.
No wybierz.
A jedna kostka cię tylko boli, czy dwie?
Bolą mnie dwie.
No to bym musiał Klauditę kopnąć wtedy.
<laughs> Ale jesteś, spaliłeś sobie relację.
Ale jakby cię jedna kostka bolała, to mogłaby cię druga też troszeczkę poboleć. Ale to przez chwilę.
<laughs> Jedna mnie boli.
No widzicie, moi drodzy, no nie zostawiła mi tutaj innego wyboru. No, nie zostawiła mi innego wyboru. Proszę, nie pisz.